Wstawanie bardzo wcześnie rano nie należy do najprzyjemniejszych czynności i większość z nas ma z tym kłopot, ale na szczęście można to zmienić. Mam dla Ciebie sześć naukowo udowodnionych metod, które sprawią, że Twój organizm polubi wczesne wstawanie, a Ty będziesz miał mnóstwo energii z samego rana. I podobno wystarczą jedynie trzy dni, żeby tak się stało, a przynajmniej tak twierdzi Huberman w swoim podcaście.
Three days of pain, the rest is easy.
Droga do zostania rannym ptaszkiem jest tak naprawdę banalnie prosta i opiera się na działaniach uderzających w trzy podstawowe mechanizmy biologiczne. Po pierwsze, chcemy podnieść poziom naszego kortyzolu z samego rana. Stężenie kortyzolu jest najwyższe w naszym organizmie około trzydziestu minut po przebudzeniu, ale my będziemy chcieli to zrobić szybciej i bardziej. Po drugie, chcemy zadbać o odpowiednio wyższą temperaturę naszego ciała z samego rana. Nasz organizm osiąga najniższą temperaturę około trzeciej, czwartej w nocy i od tego momentu zaczyna ona powoli wzrastać, co jest jednoznacznym sygnałem do przebudzenia. Trzecim mechanizmem, na który tak naprawdę składają się też dwa poprzednie, jest rytm dobowy, a w zasadzie jego regulacja, którą chcemy osiągnąć poprzez wykonywanie odpowiednich czynności w określonych porach regularnie przez jakiś tam okres czasu, tutaj optymalnie trzech dni. Tak się składa, że ten film po raz pierwszy na moim kanale ma sponsora i oprócz poziomu kortyzolu oraz temperatury naszego ciała, w tym materiale postanowiłem podnieść także poziom mojego biurka. Jako student medycyny spędzam mnóstwo czasu nad książkami i już od dawna marzyłem o takim stojącym, regulowanym biurku, żeby zadbać trochę o swoje plecy podczas roku akademickiego. I tak się składa, że firma FlexiSpot postanowiła spełnić moje marzenie. Już po paru pierwszych dniach z tym biurkiem mogę powiedzieć, że to naprawdę porządny sprzęt, który zrobił na mnie niemałe wrażenie. Dzięki dwóm cichutkim silnikom możesz regulować jego wysokość od sześćdziesięciu trzech i pół do stu dwudziestu ośmiu i pół centymetrów. Wyobraźcie sobie, że możecie zmienić pozycję z siedzącej na stojącą kiedy tylko chcecie, bez przerywania nauki. I to wszystko praktycznie bezgłośnie, bo poniżej pięćdziesięciu decybeli. Może udźwignąć aż sto sześćdziesiąt kilogramów, więc spokojnie położycie na nim wszystkie swoje podręczniki, laptopa, a nawet tak jak sami widzieliście, będziecie mogli na nim usiąść. Panel sterowania z ekranem dotykowym L E D jest super intuicyjny, a wbudowany port U S B to małe, ale przyjemne udogodnienie. Ja na przykład mam pod niego podpiętą moją ładowarkę indukcyjną. E siedem Pro ma system antykolizyjny i blokadę rodzicielską. A design? Matowa czerń albo perłowa biel, jeśli chodzi o ramę, co pasuje do każdego wnętrza. Do tego świetnie wykonany, sporych rozmiarów blat, którego naprawdę od dawna mi brakowało. Magnetyczna osłona na kable i nogi w kształcie litery C pozwalają zachować estetyczny wygląd biurka, a dziesięcioletnia gwarancja i sześćdziesiąt dni na zwrot to daje spokój ducha, którego potrzebujemy, zwłaszcza gdy jesteśmy na studiach i każda złotówka się liczy. Z okazji Black Friday FlexiSpot przygotował specjalną promocję. Możecie dokładnie takie samo biurko, jakie mam ja, kupić z rabatem aż do pięćdziesięciu procent. Zajrzyjcie na flexispot kropka p l i skorzystajcie z tych niesamowitych promocji na Black Friday. Żeby wpłynąć na wszystkie trzy z wymienionych mechanizmów, Powinniśmy w pierwszej kolejności zadbać o odpowiedni harmonogram snu. Pamiętajmy, że każdy z nas ma swój własny rytm dobowy, czyli taki biologiczny mechanizm, który reguluje cykl snu i czuwania. Jak się okazuje, jest on zależny od tego, co jest zapisane w naszych genach. I rzeczywiście są osoby, które z natury są skowronkami, a część osób to sowy. Natomiast większość z nas jest gdzieś pomiędzy. Standardowo większość z nas kładzie się spać między dwudziestą drugą a północą, a wstaje między szóstą a ósmą rano. Potrzebujemy mniej więcej między siedem a dziewięć godzin snu, ale potrafi się to różnić i być zależne od tego, jaka jest pora roku, a także na przykład czy nie mamy przypadkiem infekcji. Ale ustalając swój harmonogram snu, musimy wziąć te wszystkie rzeczy pod uwagę, bo jeśli chcemy wstawać odpowiednio wcześnie rano, musimy też odpowiednio wcześnie się kłaść i się wysypiać. Jednak jeśli postanowicie w te najbliższe trzy dni przestawić wasz organizm na poranne wstawanie, to pójdźcie spać dopiero wtedy, kiedy rzeczywiście zrobicie się zmęczeni i śpiący. Ale wstańcie razem z budzikiem. Pozwólcie waszemu organizmowi naturalnie przystosować się do nowego harmonogramu. Pewnie będziecie zmęczeni kolejnego dnia, ale nie kompensujcie tego zmęczenia. Nie idźcie na drzemkę i postarajcie się ograniczyć spożycie kofeiny w godzinach popołudniowych. Pamiętajcie, trzymajcie się harmonogramu nawet w dni wolne. Wiem, że nie jest to zbyt przyjemne, żeby wstawać o piątej w sobotę czy w niedzielę. Każdy chciałby pospać trochę dłużej, ale właśnie na takie poświęcenie musicie być gotowi, jeśli chcecie rzeczywiście polubić wczesne wstawanie. Okazuje się, że pomocny we wczesnym wstawaniu może okazać się głód i on także w dużej mierze reguluje nasz cykl dobowy. Jeśli zaczniemy jeść śniadanie zaraz po przebudzeniu, albo może zdecydowanie wcześniej niż robiliśmy to dotychczas, może okazać się, że automatycznie będziemy budzić się zdecydowanie wcześniej. Wiem, że sporo osób z samego rana nie ma apetytu i to nie jest tak, że nagle musicie zacząć jeść śniadanie z samego rana, żeby chciało wam się wcześniej rano wstawać. Pomyślcie sobie o naszym organizmie jako orkiestrze. My jesteśmy natomiast jej dyrygentami. Jeśli zadbamy o to, żeby rytm był regularny, to orkiestra będzie grała tak, jak tego będziemy chcieli. Ale nasze ciało do końca nie wie, że chcemy zacząć wcześniej wstawać. Nie posłucha nas, jeśli nie damy mu odpowiednich wskazówek w postaci dobrych bodźców ze środowiska zewnętrznego. Wtedy nasz mózg będzie wiedział, żeby wysłać impuls do reszty ciała, że pora wstawać i zacząć działać. A poranna ekspozycja na światło słoneczne jest jednym z najsilniejszych bodźców, który pozwala wyregulować nasz rytm dobowy i daje naszemu organizmowi sygnał do wyrzutu kortyzolu z samego rana. Najlepiej wystawić się na działanie światła słonecznego do godziny od przebudzenia. Jest to kluczowe, żeby było to naturalne światło słoneczne, nie żadna żarówka i nie może ono padać przez szybę. Chodzi o ilość światła, jego natężenie i barwę, bo to właśnie te parametry pobudzają naszą siatkówkę do tego, żeby wysłała do mózgu sygnał: który wysyła za to sygnał do nadnerczy, żeby wystrzelić kortyzol z samego rana. Oczywiście w miesiącach jesienno-zimowych będzie o to bardzo, ale to bardzo ciężko, szczególnie jeśli mówimy o wstawaniu o piątej czy szóstej rano. Można to obejść wtedy na dwa sposoby i pierwszym z nich jest wystawienie się na bardzo długo na to światło słoneczne, na przykład godzinny spacer z samego rana, ale kto ma na to czas? Drugi sposób to rozświetlenie pomieszczenia, w którym się budzimy. Po prostu zapalić wszystkie lampki i światełka, jakie tylko mamy, nie zastąpi nam to światła słonecznego. Natomiast może pomóc rzeczywiście we wstawaniu. Kolejną czynnością, którą możemy wykonać, żeby poczuć się bardziej pobudzeni od samego rana, jest aktywność fizyczna w pierwszej godzinie po przebudzeniu. I nie chodzi tutaj wcale o morderczy trening, wręcz przeciwnie. Może się okazać, że taki morderczy, ciężki trening z samego rana wpłynie na obniżony poziom energii w dalszej części dnia. Wystarczy tutaj zwykły spacer albo na przykład trzydzieści pompek. Ja ostatnio tak robię. Chodzi o to, żeby podnieść trochę ciśnienie, temperaturę naszego ciała i znowu dać mu bodziec do wyrzutu kortyzolu. Jak już ogrzaliśmy się w słoneczku i trochę poćwiczyliśmy, to przyszła pora na zimny prysznic. I jest to najmniej przyjemna metoda ze wszystkich, które przedstawiam w tym materiale. Ale niestety działa świetnie. Nawet jest to dosyć intuicyjne w końcu, kto po wejściu do lodowatej wody nie ma więcej energii i nie czuje się obudzony z samego rana. A wiąże się to po pierwsze ze stresem dla naszego organizmu, czyli wyrzutem kortyzolu. Po drugie, jeśli już trochę bierzemy te zimne prysznice, to najprawdopodobniej także z wyrzutem endorfin, a po trzecie ze wzrostem temperatury ciała. I możecie się zdziwić, jak to? Przecież wchodzę pod lodowaty prysznic, jak moja temperatura ciała może po czymś takim wzrosnąć? Ale ma to więcej sensu niż mogłoby się wydawać. Ośrodek termoregulacji w naszym mózgu dba o to, żeby ta niska temperatura ciała została skompensowana, dlatego zaprzęga do działania naszą brunatną tkankę tłuszczową i chce nas ocieplić, co w konsekwencji daje wyższą temperaturę ciała niż mieliśmy ją wyjściowo przed zimnym prysznicem. Jeśli macie problemy sercowo-naczyniowe, to lepiej, żebyście się za nią nie zabierali. Nawet mnie, a nie mam nadciśnienia ani problemów sercowo-naczyniowych, czasem boli głowa po tym, jak wezmę zimny prysznic, ponieważ wiąże się to ze skurczem naczyń i zwiększonym ciśnieniem tętniczym. Dlatego jeśli wiecie, że taki zimny prysznic może Wam zaszkodzić, to nie implementujcie go do swojej porannej rutyny. Naprawdę i bez tego poradzicie sobie ze wczesnym wstawaniem. Ostatnią metodą na to, by nasz mózg polubił wczesne wstawanie, jest socjalizacja. I podejrzewam, że mało kto lubi się socjalizować z samego rana, kiedy jeszcze nasz mózg nie funkcjonuje prawidłowo i mamy zaspane oczy, ale właśnie o to chodzi, żeby zaczął funkcjonować prawidłowo. Więc jeśli wystawimy się na kontakt z drugim człowiekiem, nasz mózg znowu dostanie zastrzyk endorfin, pobudzi nasze nadnercza do wystrzału kortyzolu, no i zwiększy swoją generalną uwagę, co będzie miało pozytywny wpływ na nasz poranek. To jest sześć naukowo udowodnionych metod, dzięki którym polubicie wczesne wstawanie.
Gwarantuję Wam to, bo ja naprawdę to polubiłem. Nigdy nie miałem z tym za dużych problemów, ale nigdy też specjalnie nie mogłem powiedzieć, że to lubię. Natomiast jeśli chociaż część z nich uwzględnicie w Waszej porannej rutynie, to gwarantuję Wam, że będzie Wam się wstawało łatwiej, będziecie mieli więcej energii z samego rana i będziecie jakoś tak trochę lepiej patrzeć na życie po takim poranku. Chyba, tak mi się wydaje, ja przynajmniej tak mam. Dajcie znać w komentarzach, o której Wy wstajecie i co robicie z samego rana, żeby było Wam jakoś łatwiej przetrwać resztę dnia i żeby poranek nie był aż tak bolesny. Chętnie wypróbuję ciekawsze metody i jeśli będą działać, to zostawię je w swojej porannej rutynie i podzielę się z nimi na kanale. Jeśli nie masz pomysłu na komentarz, po prostu możesz zostawić emotkę pioruna. Będzie mi miło. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i zajrzyj na mój kanał, bo jest tam trochę ciekawych treści, które mogą Cię zainteresować. A jeśli tak się stanie, zostaw subskrypcję. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony mi czas i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć, trzymaj się!